trzynastego listopada, godzina dwudziesta zero dwa, więc punktualnie po odliczaniu, bo goście dzisiaj byli wyjątkowo punktualni, bez żadnego spóźnienia, ale jak sami powiedzieli, muszą mieć szacunek do swoich widzów i ten szacunek ma ekipa warszawskiego Koksu. Dzień dobry panowie, to tak po kolei, nie wiem od kogo zacząć, czy z tej strony od Pączka, Robura i Owcy.
Od najmniejszego.
Tak, to zaczynamy od Pączka, Paweł Sikora, Robert Orzechowski, Michał Owczarek,
Siemanko.
Siemanko.
Owca. Rozpoczynając, zastanawiam się, jak was przedstawić w ogóle. Czy przedstawiać was jako sportowców, twórców internetowych, czy już biznesmenów? Bo tak jak powiedzieliście, wy powiedzieliście dziesięć lat, natomiast zerkając na wasz kanał główny, pojawia się tam film Historia W K. On tam trwa ponad cztery minuty i ta cała historia rozpoczyna się w dwa tysiące siódmym roku. Tak zastanawiam się, jak wy siebie w tym momencie, po tak długim czasie definiujecie?
To jeszcze sprecyzuję, bo dwa tysiące siódmy rok to otworzyliśmy własną siłownię w suszarni, w piwnicy.
No.
To wtedy się zaczęło, ale owce poznaliśmy w dwa tysiące jedenastym roku dokładnie, ale od dwa tysiące siódmego roku można powiedzieć, że ciśniemy z ciężarami od tamtego czasu, tak, piętnaście lat.
Nie było kanału jeszcze, tak, no. Wydaje mi się, że ćwiczymy, tak. Wydaje mi się, że kanał założyliśmy w dwa tysiące dziesiątym, także no jest dwanaście lat temu, ale oficjalnie jako W K merytoryka zaczęła się tak pojawiać chyba od końca dwa tysiące dwunastego, czyli w sumie powinniśmy obchodzić dziesięciolecie niedługo, za miesiąc.
Grudzień dwa tysiące dwunasty, pierwszy film był.
Tak.
Z auta.
Te ponad dziesięć lat temu było takie podejście, że bardzo kulturyści czy trenerzy personalni ograniczali tę ilość produktów, jakie możemy spożywać. I no, typowo kurczak, ryż, brokuły.
No kurczak, ryż, warzywka i jedziemy w kółko tyle samo. To zresztą ja nawet pamiętam, że tak zawsze się...
Tak, tak. I właśnie było takie pojęcie, że inaczej się nie da, nie?
No, wręcz Saker przed swoimi, pamiętam, że on w jedenastym już chciał wziąć udział w zawodach, ale nie wziął udziału w zawodach, bo nie było, nie było go stać, uwaga, na rybę, bo ryby były drogie.
O, to piękne. Był taki mindset, że jak nie zjesz ry-, ryby, to już nie zrobisz formy.
Ryby to jest po wszystkim.
No bo gdzieś tam zawodowi kulturyści jedli, wiesz, ryby, no i nie wystartujesz, bo ryby nie jadłeś, nie? Więc...
Cześć, z tej strony Adam z Warszawy. Ja oglądam was już jakiś czas, dokładnie nie wiem, gdzieś około dwóch lat. Moją przygodę ze sportem zacząłem od czwartego roku życia, to był tenis i potem próbowałem gdzieś na siłownię pójść, ale ta siłownia zawsze była jakaś taka dla mnie nudna. Ale wpadłem na rok temu na pomysł, żeby pójść sobie na crossfit i od, dosłownie przez rok zrobiłem dwieście sześćdziesiąt treningów i w sumie dobrze się, bardzo dobrze się czuję. A wy jakie macie tutaj, że tak powiem, spostrzeżenia na crossfit?
Mhm.
Też z początku naszej kariery YouTube'owej, nie? Ten crossfit jest typ-, typowym pytaniem, nie?
Tak, tak, tak. Jak crossfit się pojawił, to też takie były śmieszki co do tego crossfitu, że beka była z crossfitu, a
No i co, no musimy przyznać, że my, my nawet mieliśmy, tak, taką bekę.
troszkę śmieszkowaliśmy, tak?
A byliśmy sfokusowani, że tylko
Ale to bardziej, no nie no.
A wiecie czemu?
siłownia, tylko ciężary, nie?
Znaczy śmieszkowaliśmy z tego względu, że była crossfit jakoś pięć siedem lat temu, Miał ten szczyt popularności, w sensie zaczęła się ta faza, nie? Szybko się zbudował ten szczyt popularności i był problem taki, że ludzie z korpo przychodzili i zamiast nauczyć się na początku, na spokojnie, wzorzec martwego ciągu, trzy ruchy, wzorzec, e, dajmy na to podciągania,
Podciągania.
Mm.
kilka ruchów, to od razu trenerzy zaczęli ich wrzucać, bo crossfit to jest połączenie siłówki i wytrzymałościówki i od, od razu, jeszcze
Nie wytrzymałości, no.
No tak.
oni się nie nauczyli tych wzorców i od razu już ich orali wytrzymałościowo, przez co powstawało dużo filmików śmiesznych i stąd się...
No i oglądałeś trening crossfitowy, to wyglądał słabo, tak?
Z... No, więc
No, aż samemu się chciało śmiać z tego, jak osoby pierwszy raz przychodzące no, na drążku na przykład te podciągnięcia crossfitowe robią, nie?
jeszcze możemy powiedzieć, że jedyna forma aktywności, na której chciało nam się wymiotować na odcinku, to było na kanale Kai Dźwigaj Dziewczyno. Możecie sobie sprawdzić, nie wiem, wpisać crossfit W K Dźwigaj Dziewczyno i tam ja byłem z tobą chyba i z dziewczynami robiliśmy i autentycznie tam...
Przypadkowo mnie nie było. Chory byłem.
Da. Ale, ale tam jeszcze nie trenowaliśmy, wiesz, nie biegaliśmy, nie robiliśmy jeszcze wydolności. To był ten moment jakoś dwa trzy lata temu, gdzie przychodziliśmy z trójboju i wskoczyliśmy na ten crossfit. No to autentycznie nie pamiętam większego oro treningowego niż, niż ten odcinek.
Ale to pokazuje ich zaangażowanie.
Kurwa, prawie się zżygałem, ja...
Wszystko ok? Lepiej?
Jeszcze jak ciągniemy ten temat, bym jeszcze pociągnął ten temat, bo to jest bardzo fajny temat, że my tak skaczemy po tych sportach, bo kulturystyka jest taka, że masz przez pierwsze dwa, pięć lat, zależy oczywiście od genetyki, masz ten nagły wzrost, jak wiesz co robisz i potem jest, potem już jest coraz mniej, coraz ciężej tą różnicę, nie? No to takim e, naturalnym przejściem z kulturystyki był trójbój, bo po, jak masz ten trójbój, on wspiera kulturystykę, a masz nadal, nadal to poczucie celu, no bo sobie zakładasz, że chcesz wyciskać powiedzmy dwieście kilo. Potem maksujesz ten trójbój i tak właśnie my skaczemy po tych sportach, żeby mieć po prostu poczucie jakiegoś celu, nie? Była kalistenika, były treningi bardziej motoryczne, teraz są trochę sztuki walki, bo jest na to hype i też gdzieś tam bakcyla złapaliśmy.
Bo jest hajs, chciałem, myślałem, że już dokończyć.
Bo ja też, ja też myślałem, że taka będzie końcówka, ale też jest.
Łap, łapiemy się różnych
Tak.
Tak, tak.
rzeczy, różnych sportów, ale zawsze ta baza siłownia jest.
Tak, siłownia to kościół.
Dla nas.
Świątynia.
A drugie pytanie, no ta sama osoba niestety, nie wiem dlaczego się uwzięła na was, ale dobra, to już jest jego jakaś tam głupota. Zarzuca ci, że nie jesteś naturalny, dlatego że często masz takie jakby zmiany, że najpierw jesteś powiedzmy duży, za chwilę jesteś no, mniejszy, tak? Później znowu jesteś duży i, i czym to jest spowodowane, tak? Bo wiesz, no dużo osób w jego, że tak powiem, grupie zarzuca ci brak naturalności.
Hejt Park się zaczyna.
Czy, czy coś jest na rzeczy, czy po prostu, no jak to wygląda, dlaczego są takie no, różnice u ciebie, tak?
Jest kilka czynników, czemu te zmiany są spowodowane. Jak wiesz, na przykład trzy, to było trzy lata temu, jak robiliśmy trójbój, to nasz trening wyglądał tak, że jeszcze była pandemia, szliśmy na siłówkę, siłówkę się robiło dwie, trzy godziny, paliło się na tej siłówce, nie wiem, czterysta sześćset kalorii, wracało się na streamy, siedziało się i jadło się do oporu, żeby po prostu tą wagę maksymalizować, bo zależało nam na, na wynikach, więc stąd wynikają wahania wagi, a przykładowo jak teraz trenuję boks, więcej się ruszam i dbam jeszcze o tą dietę, no to jest tej tkanki tłuszczowej mniej. To jest główny czynnik. Często
Jakie są na przykład takie, jak możesz powiedzieć, cechy powiedzmy charakterystyczne osób, albo po czym najłatwiej poznać osobę, która bierze? No bo jeśli mówisz, że gdzieś są granice, no to w jakiś sposób one się muszą zacierać i, i, i ustawiać. No to, no to na, na co najlepiej zwracać uwagę i, i po czym najlepiej poznać taką osobę?
chyba najbardziej taka charakterystyczna skóra. Jak my nazywamy tą skórę? No taka,
Jak, jak skóra kurczaka.
taka bardzo, bardzo cienka, bardzo cienka.
Ale to ciężko tak jest określić.
Papierowa.
Taka papierowa, tylko też nie można tego mylić po prostu z dobrym docięciem, ale ta skóra jest taka, ona się robi taka bordowawa.
No ale to tak jak w każdej dziedzinie, nie każdy będzie mistrzem świata, nie każdy zostanie miliarderem, jednemu się uda, drugiemu nie. I to też jest kwestia pewnie predyspozycji, chęci, poświęcenia czasu i możliwości, no bo to też nie...
Chęci, chęci, predyspozycje, tak.
Też trzeba być zjebanym, nie? Spójrz na mnie albo na niego spójrz. Od dziesięciu, od dziesięciu lat po treningu P L, dziennik żywieniowy, no jak zjeb dzień, dzień w dzień, jak zjeb
No jak, jak nie dłużej.
Żebyś...
wpisujesz.
Robur jest skromny, Robur to
Czy masa, czy, czy masa, czy
On zawsze liczy, nie?
Czy masa, czy redukcja, wszystko wpisujesz.
redukcja? Zawsze liczę kalorie, tak, tak, dzień w dzień.
A żebyś widział, jak ja przychodzę na przykład z bułką z Lidla, jakąś randomową i mówię, owca, znalazłem proteinową bułkę. I on takie oczy, nie?
Dzisiaj się śmialiśmy, że
Jest taki poziom, no jak ty, takiego, no zjebania, tak?
bycia takim
Zjebania, nie?
Na tym punkcie.
Żeby ten deficyt nie był za duży, nie?
totalnym free.
Więc tak puentując to już merytorycznie, możemy powiedzieć, że jak wam zależy, żeby zachować tą masę mięśniową, bo ćwiczycie na siłce dużo, to warto jest zadbać o to, żeby to białko było gdzieś mniej więcej dwa gramy na kilogram masy ciała, powiedzmy, i tak wyczuć te kalorie, żeby deficyt nie był nagle, wiecie, no, że wy potrzebujecie osiem tysięcy, a jecie dwa, dwa, dwa i pół tysiąca kalorii, bo zbyt duży deficyt powoduje tą utratę masy mięśniowej, po prostu jest to natura, nie? Natura, no po co, okej, nie dostarcza, dostarcza trzy razy za mało, to co ciało zrobi? Najpierw pozbędzie się mięśni, no bo nie potrzebuje mięśni do funkcjonowania, organy muszą działać, mózg i tak dalej, więc to jest, to jest takie kulturystyczne gadanie nasze.
I tak się zastanawiam, bo rozmawialiśmy za kulisami, tutaj mogę zdradzić, że e, Owca powiedział, że gdzieś tam kiedyś interesował się piłką, bacznie przyglądałeś się koszulkom na e, korytarzu, także Że to zainteresowanie piłką jest, natomiast zainteresowanie to jedno. Jest dużo e, i wielu teoretyków, natomiast jak wygląda to w praktyce i czy piłka zawsze była częścią waszego życia, czy jednak tylko w telewizorze?
Ja najszybciej, i pole, polecą chłopaki, ja w ogóle nic, nigdy nie grałem.
O. To po pączka trzeba było wyciągać siłą. Do domofonu się podchodziło, dzwoniło.
Także u mnie nie ma historii żadnej nawet.
W ogóle?
Czysta karta, no.
Wychodzisz, wychodzisz grać, pączek nie, gram na komputerze.
No okej.
I później
Mm.
Ty mówisz tak, Robert, teraz z pretensjami dużymi do, do Pączka, że czułeś się zaniedbany.
pojawiła... Tak, tak, jego ciężko, jego ciężko było naprawdę wyciągnąć za blok. Za blokiem mieliśmy boisko. Dzisiaj przechodziłem obok tego boiska, bo odwiedziłem rodziców i okazało się, że już tam są drzewka zasadzone, że nie ma tam boiska.
Wychodziłem po pączki do sklepu. Nie ma.
No więc się troszkę zasmuciłem.
Znaczy trochę grałem, ja pamiętam, bo na tym żwirze graliśmy trochę, no ale to nie było tyle, tyle co wy, nie?
No na luzie bardziej tak graliśmy, jakoś tak piłką nożną się bardziej powiedzmy jarałem jakimiś mistrzostwami, zawsze tam powiedzmy Brazylia była, tak, tak, no mecze Polski się zawsze oglądało, zawsze wierzyłem, no różnie to jest, no nie jest dobrze, tak, ale <laughs> zawsze,
Mm. Mm.
Nie jest to.
zawsze wierzę, jaki by mecz nie był, co by już reprezentacja Polski nie, nie pokazała, czy pokazała, to i tak zawsze wierzę, mam nadzieję, że na tych mistrzostwach też coś będzie, zawsze będę wierzył w Polaków. No.
Jedno pytanie. A ostatnie takie podrygi, gdzie byłem zajawiony, to dwa tysiące dziesiąty rok był chyba Mistrzostwa Świata. Pamiętam jak Diego Forlan, bardzo mi się podobała jego gra, kurczę, mecz z Ganą.
dwa tysiące który?
Tam było kilka zwrotów akcji, oni przegrali chyba, Urugwaj przegrał, ale no pamiętam, że ba- bardzo mi się podobała gra Forlana i ogólnie zespołu Urugwaju, nie, że oni tacy... Właśnie my będziemy grać chyba jak Urugwaj.
O proszę, i to jest deklaracja dobra, nie?
Fizycz, fizycznie, fizycznie
No tam...
No.
bezmyślnie.
Czyli na fantazji.
Myślę, że tak.
Siłowo.
Na YouTubie te, ja muszę nadrobić właśnie też, mi owca kazał y, o bronieniu, po prostu filmiki, jakieś poradniki muszę tak obejrzeć.
Tak Tutoriale. Jak zachować się na bramce, tak?
Tak, no, no owca, owca dobrze kmini.
Okej.
A Gymnazjosa pamiętasz?
Którzy byliby z nią związani, nie? Słucham?
Gymnazjosa pamiętasz?
No gymnazjos ciebie kocha, patrzy na ciebie przy każdym powtórzeniu, rozumiesz?
Wiesz co, ja sobie zapisuję, bo jutro mamy projektowe o trzynastej, żeby wskrzesić koszulkę, jedz co chcesz, żeby nie, nie umknęło to.
Albo jak filmik nagraliście z okazji dziesięciu tysięcy widzów, jak na Kepsa poszliście.
No właśnie ten ke- kebab, byłeś na tym kebabie z nami?
Nie, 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 to po prostu z pamięci. Pamiętam po prostu te filmiki.
No ale było, tak, no.
Takie kamienie milowe. Jak reklama petardy była kręcona, jeszcze z żyłą chyba.
Ale wspomnienia się zrobiły.
A live'y, live'y, gdzie piliśmy alkohol, też pamiętasz?
O, jest trochę tych wspomnień.
Tak, i Robur był w tej swojej koszuli z krótkim rękawem.
Tak.
Z sakerem jest mem, że matka
Jak, jak na weselu, koszula jak na weselu.
Ale...
kolonia urody.
Ale...
To ja się odwadniałem do zawodów w Sopocie. Z osiemdziesięciu chyba czterech kilogramów na do osiemdziesięciu kilogramów musiałem się zmieścić. No to owca prowadził, jechaliśmy całą trasę, ja gumę żułem, plułem, plułem do butelki, żeby jak się odwodnić.
Żeby w ślinę jakkolwiek produkować.
Tak. Wieczorem biegałem po plaży, po, po tym, po całym winie.
Mm.
No i się obudziłem siedemdziesiąt dziewięć dziewięćset, a wszedłem,
Zadowolony, sukces.
Jest wszystko.
wszedłem na wagę na, już tam na, na, na molo w Sopocie, to ważyłem osiemdziesiąt Jakoś osiemdziesiąt sto. To mówię, że no rozbiorę się tutaj, no muszę się zmieścić w limit. No i jednak się
I poszło.
Mm.
zmie- zmieściłem, ale no wyglądałem jak, jak kupa
Mhm.
No,
Mm.
odwodniony.
ni to nabity, ni to odtłuszczony właśnie.
No.
No to już jest trzy dwadzieścia tempo przytrzymać, to już jest
No.
No, szacun.
rzeźba. No, szacuneczek.
A. Ale kilometr biegałeś poniżej trzech, także to, to, to też jest fajny wynik.
Ta, ale to inaczej, kilometra trzy to jest, wiesz. Ale trzy kilosy poniżej dwunastu minut się schodzi, nie? Ostatnio cztery zszedłem, cztery robiłem kilometry i zszedłem tempem poniżej czterech minut na kilometr.
No to łatwo.
I tak mówię, kurde, jeszcze jeden kilometr. Kusi, żeby przyśrubować. Ja mówię, ty, kurwa, mam trzydzieści lat, już może, wiesz, coś mi się stanie. Tak sobie myślę, że to nie jest, dzisiaj nie jest moment próby, a i tak jest progres, nie? Ale jest coś takiego, potem zszedłem, pod, y, bramę otworzyłem i wam się żaliłem, nie?
Niedosyt. No.
No i, no i żałuję do dziś, no, że
Narzekał godzinę,
Jeszcze nie zrobiłeś?
no
że nie zrobił.
Ale wiesz
troszeczkę tak.
Narzekał.
co, ja, ja tak miałem, że zawsze chciałem być poniżej czterdziestu minut na dziesięć kilometrów. I miałem kiedyś właśnie taki trening, który wymagał ode mnie tempa w okolicach czterech, biegłem poniżej czterech, ale trening miałem zrobić tam na osiem z hakiem kilometrów wychodziło. I spokojnie bym zrobił, podejrzewam, tego dnia poniżej i nie zrobiłem.
No.
I do tej pory nie, nie, nie pobiegłem, bo, bo stwierdziłem, że chcę to
A dlaczego? Dlaczego nie zrobiłeś?
Taki był zaplanowany.
zrobić w fajniejszym momencie, czyli jak gdzieś, nie wiem, wystartuję, gdzieś ten, tam meta jest jednak odliczone, to dziesięć kilometrów, są ludzie, jednak zrobię to czterdzieści minut wtedy i do tej, do tej pory nie zrobiłem, bo już treningi zwiększyły swoją objętość, nie mam jakiegoś takiego celu krótko, e, krótko zasięgowego, tylko właśnie gdzieś dalej patrzę i na
No.
A.
razie się nie zanosi, żebym zszedł, nie?
I wiesz, i ja miałem to...
I to może był ten moment, nie? Że już teraz nie będzie tego.
To był... No, to mógł być właśnie ten moment. Ja miałem coś takiego, że na tamten moment myślałem sobie, że o, będzie ten lepszy moment, ale potem ich zobaczyłem, patrzę na niego i mówię, ty, to może był ten moment i ten kolejny moment może już nie nadejść.
No właśnie, to, to są te chwile, które można było zmarnować i one już
A za pięć lat? Ja myślę, że biznesowo, no to yy, myślę, że idziemy w stronę jednak energetyka, że pięć lat fajnie by było sobie jakąś fajną pozycję w Polsce wypracować wśród energetyków.
I konkurować z wujkiem samym. Jedzie wujek sam, przepala trzydzieści litrów ropy na sto kilometrów.
Z, z Ameryką, no.
O.
Żeby troszkę pieniędzy więcej w Polsce zostało, tak, taki cel krótkoterminowy na pięć lat by był, by był spoko.
No. Po co? No. Niech tutaj przepalają trzydzieści litrów na sto.
No. pięć lat to jest cel krótkoterminowy czy już długoterminowy?
A sorry. Za pięć lat to ile już
Nie
chyba długo.
będzie?
długo chyba.
Elektryki mają być w trzydziestym drugim.
pięć lat to jest już...
Elektryki. To
Elektryki trzydzieści któryś,
No.
może ten, to porównanie z ropą.
no. A czy jeszcze na dziesięć lat to dojść do władzy i to zmienić?
I, i poprzepalać, i żeby Polacy
Czyli polityka też.
Jeszcze nie.
przepalali trzydzieści litrów ropy na sto. I, i, i mogli, żeby mieli takie możliwości.
Okej.
No tak, no. Nie, no jest to fajny efekt taki do, dodatkowy, że rozwijając tutaj firmę w Polsce, no to ludzie jednak y, polską produkcję kupują, a nie zagraniczną, więc powinno wszystkim y, dzięki temu być lepiej, jakby na przykład takich firm jak nasza było jeszcze tysiąc albo, albo więcej.
No. Czasami nie ma alternatyw, wiadomo, nie ma czasami alternatyw, ale jak jest alternatywa, no to kurczę, no twarogi mamy przepyszne, polskiej produkcji, nie? Wyroby.
Z mleka, pieczywo.
Serwatkę.
Pieczywko.
Jak, jak rozmarzeni jesteście, jak o tym opowiadacie. <laughs>
Halo, halo, dobra. Drugie pytanie to będzie, jaki jest każdego z was wymarzony zawodnik, z którym chcielibyście się zmierzyć w M M A albo w boksie?
O, wymarzony freak fight rywal.
Macie wy?
Freak fight?
Hmm.
No nie, no w ogóle, no to możesz sobie wybrać normalnego.
A, no dobra, dobra.
No bierz naj, najlepszy.
Hmm.
Robur.
Każdy, każdy.
Hmm.
Kalista. W głowie, wiesz, te kolejne nazwiska tam na kołowrotku się przewijają, kogo wybrać, nie? Strzelaj.
Ja myślę, że Maciej Turski to najchętniej by Mateusza Gamrota w oktagonie spróbował.
Nie, nie. Jak, jakbym chciał przeżyć, jakbym chciał przeżyć, to to jest ostatnia osoba, z którą chciałbym się zmierzyć, nie?
Widzieliśmy to.
Raczej to nie jest dobry wybór. Jeśli chcesz żyć, to nie jest dobry wybór.
To już się z nim zmierzyłeś.
Ja na pewno z kimś, kto jest bardzo dobry w parterze.
Okej, masochista.
Żeby na spokojnie się pokulać, czegoś się nauczyć, jakieś, jakieś nowe techniczki poznać.
Może z Boxdelem Bonakierem.
To jest sugestia, że boks dał.
No.
No rzuć jakiś kola, wyzwij kogoś na pojedynek.
Hmm.
Maciej Tur.
No, ja tu parter, to nie trafiłeś dobrze. Akurat parter to nie. Cięższy jesteś dużo. Ale tak zerkasz zalotnie, wiesz, <laughs> zachęcająco.
No, coś tam, coś, coś nie coś potrafisz, słyszałem.
A widzisz, to są jakieś takie informacje nieoficjalne.
No. No.
Pączek.
Ja chyba skorzystam z tego, że może, że powiedział chyba kogokolwiek możemy sobie wybrać, czy, czyli możemy tak właśnie troszkę abstrakcyjnie polecieć.
Wszystkich.
No to na przykład Mike Tyson i ja w ringu. Dostałbym szybko, ale miałbym zdjęcie, że byłem w ringu z Tysonem, nie?
Wręczyłbyś mu puszkę dzika.
Albo na plecach bym miał napis dziki.
No.
Zrobiłbym robotę, <laughs> poświęciłbym się.
Reklama. Widzisz? To, to są marzenia.
No.
Owca.
Chociaż nie, on jest u, kon- u konkurencji, to nie wiem, czy by się zgodzili.
Konkurencji. A właśnie, branżową.
No.
No.
Kurczę, to jest takie pytanie, bo ja nie, nie marzę o walczeniu tak o przeciwniku, więc nie mam coś, nie, nie myślę w ten sposób, że marzę, żeby z kimś zawalczyć w ogóle, raczej tak. Bardziej sobie trenuję i staram sobie tą poprzeczkę, tą tolerancję zwiększać, nie?
No.
Okej. A myślicie, że to jest kluczem w waszej twórczości, że, że jednak, no, no tak jak mówicie, że, że czasami ten materiał może być nudniejszy, natomiast cały czas gdzieś jesteście tacy, tacy sami, że dlatego stajecie się bardziej wiarygodni, czy, czy są inne elementy, które są, są kluczowe dla, dla waszego kontentu?
Mm. Mm.
No bo to, to jest coś, co was cechowało zawsze, tak jak, nie wiem, bazujecie na współpracach, tak naprawdę współprac nie ma zbyt, zbyt wielu z zewnętrznymi producentami czy, czy partnerami, bo, bo bazujecie tylko tak naprawdę na sobie.
Mm.
Jesteście, jesteście niezależni, a to też wynika być może z tego, że właśnie ten content jest taki, jaki jest, bo czasami rzucicie mięsem, czasami powiecie dwa słowa e, za dużo i, i ta narracja dla niektórych być może jest zbyt wulgarna albo niecenzuralna, a pomimo tego gdzieś do, do sukcesu dochodzi.
Mm. No dużo się nie zmieniło chyba, co? Przez te lata. Jak my się zachowujemy sami, nie?
Od samego początku chyba jesteśmy, nieskromnie mówiąc, bardzo wiarygodni, jesteśmy sobą.
No.
Jako ekipa bardzo fajnie się uzupełniamy. Ja jestem yy, cichy, ten najwięcej gada,
Hmm. Ja nie.
Pączek biznesmen.
ten lubi coś tam.
Ja na przykład, ja widzę, że na przykład z biegiem lat mogę być na przykład głupszy na materiałach, nie? Że już tyle się tego nagrywa, że już po prostu e, tak, no człowiek no, powie jakieś tam głupoty, nie? Na, na tych filmach czasem się dostawało, ale ogólnie nie, nie, nie mieliśmy jakiś mega, mega jakiś tam wtop, nie?
Też jak kilka razy
Halo, halo, słuchać mnie? Z tej strony Sandra Walczak.
Słychać, bardzo dobrze.
Chłopaki, poznajecie mnie?
Tak jest, bardzo nam miło.
Hej, hej.
Cześć.
<laughs> Nie no, żarcik. Nie jestem Sandra Walczak.
Jak forma?
<laughs> Nie mogłam się powstrzymać, sorry.
No jak, to nie ty?
Mm.
No, <laughs> ale czekam na kolejną część z Sandrą Walczak. Myślę, że każdy, każdy będzie zadowolony z kolejnej części.
W biurze.
Tak, ale śmiało możesz pisać, teraz jakiego maila podać. Raczej współpraca małpa w k dzik kropka p l, no.
Współpraca w k dzik kropka p l. Mhm.
Współpraca, współpraca małpa w k dzik kropka p l i ten mail jest przeglądany y, przez Damiana od nas,
Mhm. Okej. Okej.
Mm.
Deje, pozdrawiamy, Damian. Y, I, i tak.
Okej. O, o, jak mówicie o Dei, to chciałam go bardzo pozdrowić i powiedzieć, że jestem Team Dia, Deja, <laughs> o Boże.
Mm.
I, i wierzę, że zrobi plancha.
Derze.
<laughs> Dobra, dziękujemy.
Ale to dobrze, bo jesteś bardzo dużą optymistką. Te...
<laughs> Zobaczymy, jeszcze wam zobaczycie, jakie będziecie miny. Chcę was zobaczyć wasze miny właśnie. Chcę was zobaczyć. <laughs> Także.
Pozytywna, pozytywna energia bije z drugiej strony.
Dobra.
Pozdra- pozdrawiamy, Sandra.
Pozdrawiam mojego chłopaka Szybka.
Pozdrawiamy.
No, pa, dzięki.
E, dziękuję.
Przyznaj się, nie wiesz, kim jest Sandra Walczak.
Do kolejnej. No.
Nie, nie wiem. Właśnie chciałem pytać, tylko nie chciałem przerwać, bo widziałem uśmiech na waszych twarzach, a, a na czacie pojawiało się tylko X D, X D, X D, także też temat pewnie dosyć jakiś kontrowersyjny albo interesujący.
Nie wiesz? <laughs> To, to zapraszamy do serii Robur dzwoni do trenerów personalnych.
Ale nie wiem, czy interesujący.
Postać o wielu twarzach.
No to zdradźcie coś.
Z różnymi problemami.
Tak? Ale pozytywnymi, niepozytywnymi?
Mm.
Hmm.
Życie, no.
Raczej niepozytywnymi.
<laughs> Robert jaki enigmatyczny, nie? Zasłona. Tajemniczości. Obejrzyj nasz kanał.
Znika nagle.
Tak.
I wszyscy szukają Sandry Walczak na YouTubie.
Sandry Walczak, tak. Mam wrażenie, że dzisiaj, dzisiaj zerknę na, na Sandrę Walczak, ale Robur mi tutaj nie chce powiedzieć zbyt wiele na ten temat.
Musisz obejrzeć. No, ciężko powiedzieć jest, kto to jest dokładnie Sandra Walczak.
Okej. Okay. Okay, no, nie wyciągnę, nie wyciągnę, nie wyciągnę, nie wyciągnę yy, więcej.
Kto? Przepraszam.
A poznaliście swojego superbohatera?
Mm.
Jeszcze nie.
Dzisiaj został ogłoszony.
Już wiecie, no.
Został?
Ja nie wiem.
To ja nie widziałem jeszcze, bo na działeczce u dzia...
Ja nie wiem, czy wy nie macie Daniela Ciechańskiego, bo to są piłkarze K T S u Weszło z drużyny
<laughs>
Tak.
Krzyśka Stanowskiego, a akurat Daniel Ciechański jest najbardziej bramkostrzelnym zawodnikiem tej drużyny.
No co ty, mamy takiego farta?
Także, no, także traf, traf, trafiliście na gościa, który w tych niższych ligach, bo to jest chyba czwarta, jeśli się nie mylę, K T S albo nawet niżej, natomiast on strzela w tych niższych ligach w ogóle w Polsce najwięcej goli.
Mm.
Także na sto dwadzieścia
To dobrze.
No.
sekund dostajecie snajpera na ten poziom, wydaje mi się, wybitnego. Także możecie liczyć na, na dobre dosyć wsparcie podczas, podczas sto dwadzieścia sekund.
No. Środkowy napastnik.
No, sto dwadzieścia sekund wpuszczacie gościa na przewrotki, nożyce, szczupaki i możecie to spożytkować jak
<laughs>
No.
tylko chcecie. Już widzę, te diody zaświeciły się w oczach, co tutaj się wydarzy.
Ja się śmieję, że w trzeciej edycji tutaj, wiesz, biegamy na, przeciwko wam, gramy nagle koło Turskiego Makalele, nie?
Nie, my możemy, my możemy, <laughs> my możemy na siebie trafić na, tylko na najbliższej.
Na emeryturze.
Dzień dobry, dzień dobry, mogę mówić?
Tak, tylko głośniej prosimy.
Dobra, mówię głośniej. Słuchajcie, chłopaki, ja was podziwiam. Poznałem kiedyś, w sensie nawet nie poznałem, ale pierwszy raz zobaczyłem owcę, jak pracowałem kiedyś w call center z nim.
I nawet wtedy nie oglądałem waszego kanału, ale nawet nie, nie wiedziałem, kim wy jesteście, nie?
O.
Ale wtedy, wtedy widziałem Owca i on właśnie był takim dużym, wielkim bysiurem. Ja pamiętam, jak u nas w robocie gadali o nim, że on jest tam tym pojebanym kulturystą i tak dalej, i tak dalej. A ja później zacząłem śledzić wasz kanał i wkręciłem się w naturalną kulturystykę i już dziesięć, no nie wiem ile tam, z osiem lat trenuję na siłowni, nie biorę żadnego, żadnych tych sterydów i tak dalej. I w ogóle dzięki za polecenie Alberto Nuneza, jeszcze pamiętam dawno, dawno temu Owca polecił tego Nuneza, ja do nie śledzę do tej pory i cały czas jakby podziwiam was i dzięki wam i w ogóle sportowy lifestyle to bardzo pozytywnie.
Na jakim rynku pracowałeś?
I proszę?
Na jakim rynku pracowałeś?
Ja jestem ogólnie z Łotwy, ja jestem z Rygi, dlatego mam, też mam akcent i pracowałem na rynku łotewskim ogólnie, ale już
Mhm.
Trzy pomieszczenia na prawo obok.
dawno mieszkam właśnie w Polsce.
Trzy pomieszczenia na prawo obok, coś takiego.
Tak, ja siedziałem z tobą w jednym pokoju, pamiętam właśnie. W jednym pokoju, bo ty bardzo dobrze gadałeś po angielsku, też właśnie słyszałem, że miałeś zajebisty angielski, dlatego też dostałeś tą robotę.
No. Jak używałem, to był lepszy.
Więc propsuję wam bardzo i ogólnie dzięki, i ogólnie moi znajomi myślą, że ja jestem pojebany, bo ja liczę kalorie w chuj i ten, i jakby MyFitnessPal, cały czas wszystko dodaję i tak dalej, ale zajebista zajawa. W ogóle nie jestem trenerem personalnym, nic takiego.
I panowie, na koniec jeszcze słówko dla was. Czy macie jakieś rady, przesłania dla ludzi, którzy albo są w branży fitness, albo trenują, albo chcą zakładać własne biznesy jako ludzie sukcesy, tak przekonująco wyglądający w swoich ciuchach, produktach, opowiadający szeroko o swoich planach biznesowych, to, to co chcecie przekazać swoim widzom?
Raczej po dziesięciu latach już działalności możemy powiedzieć, że nie jest to cały czas coś ekscytującego, nie?
Okej.
Początek, no. Początek jest fajny, a potem jest taka mozolna praca, więc myślę, że po prostu cały czas cisnąć.
Cierpliwość. Cierpliwość i konsekwencja w działaniu.
No, tak.
No.
Tak jest.
Robur, bo każdy czeka na
Tak bym powiedział.
Motywacja nie istnieje, motywacja nie istnieje.
twoją złotą myśl.
To, co robimy, musi być fun, pamiętajcie i życzę wam wszystkiego dobrego i rośnijcie duzi.
Też. Musi być fan. O, owca też właśnie jakiś czas temu na TikToku możecie znaleźć, wypowiada się o fanie.
Nie no.
Musi być fan.
To jest złożone, są tematy. Koniec, koniec końców, dużo można się nauczyć, nie?
<laughs> Do pół...
To nie jest tak, że tylko w danej dyscyplinie, czy tam danej, nie wiem, naukowej, czy sportowej, że tylko talent.
A już taka godzina, żebyśmy tak...
To można, ja bym chciał na przykład wiedzieć wcześniej w swoim życiu, że dużo można się nauczyć, nie? Analiza i nauka, niezależnie czy to jest nauka czy, sportu, czy, czy nie wiem, matematyki. Aczkolwiek tutaj... E, genetyka jest bardzo ważna w, mat- w przypadku matematyki, widzowie będą wiedzieli, o co chodzi, ale no nie dajcie się zwieść, że ta osoba ma trochę więcej zmarszczek niż wy i że wy nie możecie być lepsi niż ona, bo te zmarszczki dają ten autorytet. Nie, wy możecie być lepsi niż ta osoba.
A czyli coś takiego, że żeby uwierzyć, że coś można zrobić.
Tak, że można się nauczyć, serio.
Nie ma czegoś takiego, że wszystko jest już ustalone na zawsze.
Tak, że Ronaldo tak grał od zawsze, nie?
Możesz się wszędzie wbić, no jeżeli chcesz.
Że Ronaldo od zawsze był taki, że ja nie mogę być Ronaldo, nie?
Mm.
Nie każdy może być, ale można spróbować i można być Ronaldo w jakiejś, nie wiem, dyscyplinie, w jakimś Nie wiem, nauce, dyscyplinie sportowej. Dobra.
Nam, nam też...
Włączył się
Na razie.
<laughs> Dobra.
coaching, włączył się coaching y, owcy. Panowie, serdecznie dziękuję y, za dzisiaj.
No.
Mam nadzieję, że to nie było ostatnie.